Czemu drzwi nie mogę otwierać?
Nie wiem.
Słucham?
Ale to jest ten zwykły prop hunt, to nie jest na zamrażanie.
No nie.
Szkoda.
Zajhon.
Kemmdo.
Zajhon, ja ci widziałem.
O, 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 nie podoba mi się to.
Zajhon.
Nie podoba mi się to.
Zajhon. Zajhon, ruszyłeś się. No chodź tu. A co ty się zmieniasz?
Nawet nic się nie zmieni. O kurde, nie!
Widzę.
Wprowadzam nowe słowo na serwer.
Jakie? I czy...
Bokononizm.
Czemu teraz mogłem to zamknąć, a wcześniej nie mogłem się wydostać stamtąd?
A.
Bo my jesteśmy bokonistami.
To znaczy?
Mam sztyfika.
To znaczy, że bokononizm to jest, y, można powiedzieć, grupa ludzi, którzy tworzą jakieś stowarzyszenie albo jakąś grupę, która wyznaje jakieś idee, ale w świecie bardzo staroreligijnym.
Okej.
Ale religijnym w stopniu nie chrześcijańskim, tylko jakimkolwiek.
Huh. Dokładnie.
Bokononizm.
<laughs> Mam dokładnie to samo pytanie. Co?
<laughs> Nie, żartuję.
Sto ziomale bokononiści.
E, pytanie, gramy na ten granatnik? Kek, kek.
No, mo- możemy się umówić, że w ostatniej minucie na przykład to używamy.
No, no, no.
Żeby nie tryhardować z tym.
No, otwórz te drzwi.
Jesteś pod łóżkiem?
Może?
Ja go chyba mam.
Czemu drzwi zamknąłeś tu?
Jesteś w szafce.
Ale kto chciał?
No, <laughs> faktycznie.
<laughs> Stałem tu, słyszę muzykę, stąd strzelam w to, krew się pojawiła, patrzę, w szafce był kubłem.
Eh.
<laughs> O.
Polak!
Błagam, błagam, że t- ja to chcę zrobić. Tylko powiedzcie, że to jest możliwe.
Nie, no nie.
Kosz na śmieci.
O.
Nie, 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 ja mam lepszy pomysł, ale chyba nie jest to możliwe. No dobra, to też może być.
Ta?
Co, Krystian poszedł? O.
A zrób tego czas.
A, nie. Omega wbij do, teraz do teamu niebieskich.
A zrób.
Pod F jeden chyba miałeś teamy? Ta.
Pod F dwa.
Nie, pod F dwa? A, pod F dwa w sumie.
F jeden.
Ja się, ja się nie będę ruszał.
sześćdziesiąt osiem.
E, może też nie.
Ja chciałem być, wiesz, zrobić coś typowego z takich, wiesz, śmiesznych... No, że ptakiem na, na dachu chciałem być, ale nie
Ha.
Weź.
zdążyłbym wskoczyć. Wiesz, że n- bez zmiany.
No tak.
Jesteś ptakiem. Gdzie są ptaki?
Jestem twoim Aidanem.
Nie wiem, czy ptaki są w szafkach. <laughs>
Oho, jeszcze jakaś, to jest jeszcze druga szafka.
Poczekaj, co mogą robiąc, co mogą robić ptaki?
No.
Zastanówmy się. Srają, więc mogą być na aucie.
Co to za
Ej, o tym tak nie pomyślałem.
Albo pod wejściem, stary. Że wiesz, srają na ludzi, jak wychodzą z bloku na przykład, nie? Albo z żabki.
szafki? Nie wiem, czy to
Do czego mogą jeszcze srać? No w krzakach to bardziej człowiek. Albo dzik. W zaroślach.
Oj, tam zdarza się. Nigdy nie widziałeś ptaka srającego? No w sumie to latają, la, z powietrza des desantują.
Bez kitu, patrz w górę! <laughs> A też jestem hunterem.
No ale ty pewnie nie masz tekstur krzaków i widzisz przez ściany.
No właśnie mam tekstury krzaków.
O, zamykania drzwi, chodź tu.
Wszystko widzę.
Siu.
Tylko tak mi się wydaje.
Nie, co jest? Nie!
Trzy.
Skąd wiedziałeś, że tu przyszedłem?
No bo zgadłem.
Aha.
To jeszcze ptak ci został.
Jeszcze, jeszcze ptak ci został.
trzysta godzin Każdy.
Podoba ci się moja kryjówka?
O Boże.
Zajhon?
<laughs>
<laughs>
A gdzie? A weź tamto daj.
O, sra w krzak.
Nie, powiem ci tak, no.
Nie. W sumie akurat do reakcji.
To, co ja zrobiłem, to pół biedy, to to ty zrobiłeś i robisz właściwie, to jest już mocniejsze.
Ja wiem. Na dachu. Nie, przebrany jest, aha, dobra.
No jestem ptakiem, czyli cały czas człowiek.
Ja pierdolę!
Co?
Co?
Tylko wi...
Widziałeś mnie?
O kur...
Widziałeś mnie, czy nie?
Widziałem. Ja pierdolę. No Kemmdo, ja go widziałem, powiem tyle, ale jest, mam twoją perspektywę, nie?
Ale nie mów mu.
Nie wiem, jak tam wejść.
No już koniec.
Cześć.
Cały czas tu.
W basenie był?
Nie.
No gdzie? W krzakach.
No tu, w krzakach.
Dlatego Omega dał podpowiedź chamską.
Aha.
No panowie, powiem tak.
No słuchaj, Omego, jeden rabin powie tak, drugi powie inaczej.
A trzeci będzie zbierał pomarańcze.
Tak. Co? Ej, czemu ty jesteś człowiekiem?
Jestem człowiekiem.
Przebiegł jakiś człowiek.
Jaki człowiek przebieg?
The fuck?
Może ja?
Ej, wbrew pozorom nie jest to aż taka duża mapa.
Jest malutko.
No, trzeba zbierać pomarańcze.
Gdzie rosną pomarańcze? Na drzewie.
No, ale trzeba je do czegoś zebrać, nie?
Nie na krzakach?
Aby przewieźć je do Europy, nie? I sobie zjeść. Taka wiesz, dobra pomarańczka musi,
Tam jest generator.
musi być w jakimś transporcie, nie? Do jakichś dobrych krajów egzotycznych.
Ale nie bij mnie.
Ale mnie wystrzeliło.
Idzie.
Czym był?
No właśnie tak patrzę, kurde, coś tu wisi.
Jesteś podły.
Tutaj był?
Czemu? Nie, chodź tu, po... o, tu był.
Poczekaj,
Powiem tak,
O.
bo muszę wejść.
nigdy go nie znajdziecie.
Dobra.
Nigdy mnie nie znajdzie.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
To co, jakaś podpowiedź? Gdzie był? Eee.
Tutaj był w rogu.
Potrzebuję więcej czasu na rozpracowanie.
No niestety, no.
Tej gry? No ja ci powiem, że, że chyba jestem martwy.
Tak, bo coś mi się pobugowało.
O. Można światło włączyć.
Basenu chyba nie można otworzyć nawet pod przycisk.
Ale flachy.
Te drzwi są tak tragicznie zrobione. O, cześć.
No niektóre drzwi to prawda.
Jestem.
Witaj.
Z mlekiem.
O kurde. Przepraszam.
No nie, no.
Wiedziałem, ja, ja pomyślałem, ty to jest dobra kryjówka.
D V D.
No i tam cię zobaczyłem, no.
Co? Czemu to tak skacze?
Co skacze? O chłopie.
Czy basen nie ma w tym?
O chłopie, nie wiem, czy to dobry pomysł.
Co się s-,
Powinieneś uciekać chyba.
No ale chłopie, przecież to samo mi tak skakało. Nie będę uciekał.
Tu jest!
Nie ma.
<laughs>
Nie no, zostaw tą szybę, no co ona ci zrobiła?
No zostaw, Omego, zostaw to.
Czy to, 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 to...
Zostaw tą szafę. To wcale nie tak, że on jest za szafą. <laughs>
Nie no.
Nie jest.
To jest kurwa!
Przesuńcie ją, przesuńcie, ty.
Ale tak jak mówiłem, jest gorący dzień. W wodzie bym się posłodził.
No.
Jest w basenie!
Nie jest basen, nie sprawdzałem basen.
Sprawdzaliście już basen. Wcale nie tak, że on teraz przeszedł do basenu, jak ty sprawdzałeś, Kemmdo.
Nie przeszedł, on jest w którejś z tych szafek.
Ciemno jak w dupie tu jest.
Omega, te szafki nie można otwierać.
Ale go tu nie ma. Nie, nie ma go w garażu, podpowiedź.
Nie można tego...
Kurde.
On stoi już na krawędzi, panowie.
Ale...
Na krawędzi.
Ale na krawędzi życia.
<laughs> Nie no.
No byłem...
Ty kur... Jezu, wygraliśmy.
<laughs> Nie no, ale ja tam cały czas byłem.
Props win. On cały czas tam był. Jak tego Kemmdo nie zauważyłeś?
Gdzie byłeś?
Hmm.
Światło zgaś. Zauważył nas. <laughs> Jaki debil.
Czemu się te drzwi nie otwierają?
Dobra, stąd idę, bye bye.
O, bezpieczniki wyłączyłem.
O, to dobrze, dzięki.
Nie wiem, czy tam pomaga.
Ale nie, zapalę je chyba.
Nie, nie, nie. Bez będzie ciekawe. Muffin Man.
A mogę jakąś kamerę oddalić?
Nie. Ktoś strzał z shotguna. Ja już cztery razy binda puściłem, więc to już wyczerpaliście limit swój.
A mogę...
Nie, no jak pin, to ja takie coś to sobie będę mógł robić, wiesz.
Ja już puściłem, trzeba było słychać.
Nie no, słychać to słyszałem.
O, ktoś tam w garażu łazi.
Słychać to słychać.
Kto mi tam w garażu łazi?
Ale pod kontrolą jest kucanie.
Omega, uciekaj!
Ale...
O, o.
I co?
Nie bij go!
Serio?
Nie!
Ty byłeś kloszem na lampę nad tym.
No bo ja nie mogłem się w nic innego <laughs> zmienić.
Nad wiadrem. No jak się nie mogłeś?
No nie mogę, klikałem E, to cokolwiek w tej kiblu nie mogłem się zmienić. Ja latałem po tym kiblu i się tłukłem <laughs> ciągle.
Nie, za kurwa pies głupi.
Czym był?
<laughs> Tutaj był, w szafce był pudełkiem.
Nie dam się. Liga Zabójców.
Oszukujesz. A, a ty, ty, ty mnie nie znalazłeś, ty zobaczyłeś mój nick chyba.
Ale strzeliłem po prostu.
Nie, mówię do Omegi.
Ej, dobrze stoję?
A.
No.
Na podglądzie?
Mm, dobrze, na tym.
A nie można tak robić?
Można, nie, ja sobie żartuję.
Weź binda.
Binda?
Ta.
Mm. No nie, no.
Ej, oszukujesz.
To za wcześnie, powinienem się nie zgodzić na tego, tego, ale za dobry jestem, widzisz.
No to dobrze, <laughs> jesteś za drzwiami się ukrył.
Za dobry jestem.
Ciągle mnie widzi.
Tak, bo jestem z tobą w teamie.
Zajhon, ty to widzisz?
No widzę, to jest
Zajhon.
Jak mnie widzisz?
ogromna mapa.
My tam się chowamy.
Mam twoją kamerę, Kemmdo.
Już, już.
Ja, ja tam, ja tam dosłownie ptakiem będę.
Czy ty nie żyjesz?
No, tak, nie żyję, bo dołączyłem później.
Będziesz kapitanem na statku?
No, dosłownie, o, nawet cię tepa tu jak spadniesz, ale tam klatki tak spadają, jak tutaj mam sto
Co?
Jesteś jeden na jeden.
pięćdziesiąt.
Zajhon, słuchałeś się?
W co się wsłuchałem? W co się wsłuchałem?
Już.
O co chodzi, Omega?
Już dałem.
Historyjkę.
Nie, no gdzie w historyjkę się miałem wsłuchać, no co ty? Taki no jest, taki no.
Ciekawe, jak smakuje amerykański kubełek coli. Smaka.
Hmm.
Normalnie, ten. Jak w K F C masz kurczaki. Tak smakuje.
Greckie ponoć są napoje słodzone strasznie, dodatkowo.
Ja, greckie?
Greckie, no, w Grecji. Słodzą dodatkowo kole.
Co o tym sądzisz, Zajhon?
O tym, że są napoje słodzone, wiesz co, no...
<laughs>
Ja jestem głupi.
No nie jest to fajne, bo faktycznie ja nie lubię na przykład słodkiej coli. Ja tylko zero piję.
Nie no dobra, tutaj Zajhon słabo się domyśla.
Ale co ja mam się domyślić? No przecież rozmawialiśmy o napojach.
Zajhon słabo zgaduje.
Ja nie znam twoich zagadek, w sensie, no nie wiem, zapytałeś się mnie, o co chodzi, no to...
Ja to chyba wygram, szczerze.
No bo to cała mowa to jest zagadka właśnie.
Czy to...
O kurde.
O nie.
Minuta została, miałem pięć H P. To jest...
Nie
No i...
No, kubełki, ten kolą był.
żyję.
Dlatego gadaliśmy o coli.
Kubek K F C?
Nie. Kurde, pamiętasz to, co mieliśmy zrobić?
Kolą byliśmy.
No.
A, kliknąłem E przez misklika i się zamieniłem w stół.
Nie, czemu?
Hmm. No ciężko, ciężko.
Hmm. O mistrz, mistrz.
No duża jest ta mapa.
Jest strasznie dużo, panowie.
O, dobra, rób pierwszy.
Czy jeszcze wentylacja tu jest?
Dobra, w końcu się... Nie strzelaj!
Emigranci!
Nielegalni migranci!
Emigranci! Tu rewolwera nie mam, ich zajęłeś.
Piwo, piwo, piwo.
Czy wy parkour zrobiliście?
Tak.
Ja tam stołem się zamieniłem. O.
Strzelam do ciebie, ej.
Ile ci to zajęło?
No bo niecelnie.
P P Game. <laughs>
Ja pierdolę, ogromna mapa.
Ej, nie skapnij się.
Omega.
No nie może tu dojść w ogóle przede wszystkim. Musi parkour zrobić.
No. Pa, nie trafi.
Ach.
Ło.
A to teraz poszukiwanie.
Ale pa, bałwan jest naprzeciwko, co jest? No, czemu tu niego strzeliłeś? A tu jest jakiś portal w ogóle.
Idę z drugiej strony, Kemmdo.
Kurwa.
Kemmdo, no nie dostaniesz się tutaj, no.
Ta? To chodź, walczyć, cioto.
Ale ja nie mam broni, przecież sam zostałem.
Mogę poczekać do minuty, ci granatą walnąć.
Bałwan mnie uchroni, spokojnie.
Dawaj, bokononista.
Bo kononista.
Jest w końcu.
No nie strzelę, no nic ci nie da ci ten bałwan, no.
Ta?
No nie da ci nic, no chłopie, no.
Patera.
A, może na statku jest.
Pat... Nie jest na sta...
A może? A może jestem na dachu kapitanem?
Ta?
Nie, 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 na żadnym drugim tym, spokojnie. Żadnym drugim.
Wyspa jest.
Co pedały? Nie da się.
Tam musisz łódką podpłynąć chyba.
Z takim celem nie będę grał.
<laughs>
Propan to nie można w aucie.
Stary, jest tam! Naprzeciwko masz beczkę!
Gdzie?
No przed tobą, na tym, na molo. <laughs>